Witam serdecznie w kolejnym odcinku Smakowitych Dań i zapraszam dziś na ciasto kawowe, czyli przepyszny deser w sam raz na wyjątkowe okazje. Do miski przekładamy oddzielone od żółtek białka i ubijamy je na sztywną pianę. Pod koniec ubijania wsypujemy cukier. Do ubitej piany dodajemy żółtka, mąkę pszenną i ziemniaczaną oraz proszek do pieczenia i suchy mak. Całość delikatnie mieszamy łyżką. Ciasto przekładamy do tortownicy wyłożonej papierem do pieczenia i dokładnie je rozprowadzamy. Pieczemy około dwudziestu pięciu do trzydziestu minut w piekarniku rozgrzanym do temperatury stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza. Wystudzony biszkopt odwracamy do góry dnem i wkładamy z powrotem do tortownicy, a następnie nasączamy wystudzoną kawą około pół szklanki. Do miski przekładamy serek mascarpone, dodajemy rozpuszczoną kawę i wszystko miksujemy do połączenia się składników. W wysokim naczyniu ubijamy schłodzoną śmietanę kremówkę, a pod koniec ubijania wsypujemy cukier puder oraz śmietan fiksy. Do ubitej śmietany dodajemy serek mascarpone i wszystko krótko miksujemy, tylko do połączenia się składników. Masę dzielimy na dwie równe części. Jedną połowę przygotowanej masy umieszczamy na biszkopcie i dokładnie ją rozprowadzamy. Pozostałą wystudzoną kawę wlewamy do miski. Biszkopty namaczamy dosłownie na sekundę w kawie i układamy jeden obok drugiego na warstwie kremu. Na biszkoptach starannie rozprowadzamy pozostałą masę.
Tak przygotowane ciasto wstawiamy na kilka godzin lub na całą noc do lodówki. Przed podaniem posypujemy po wierzchu kakao. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na mój kanał Smakowite Dania oraz na stronę smakowite dania kropka com.